Cześć kochani, ja jestem Piotr i witam Was na kanale Angielski Sen. Zapraszam.
So please tell me where's the place that I belong. I'm trying so hard, but every way it's wrong. I must use every chance before it's gone. So every day, gonna play this song.
Witam Was w pierwszym odcinku mojego vloga o Anglii. Dzisiaj powiem Wam o rzeczy najważniejszej, która w sumie decyduje o wyjeździe za granicę. Wyjeździe między innymi do Anglii. Zarobki. Zarobki, co jest najbardziej interesującym chyba tematem wszędzie aktualnie. Dlatego minimalny zarobek w Anglii to jest 6,19 na godzinę. W ogóle chyba w całej Wielkiej Brytanii jest tyle. Tak mi się wydaje. 6,19 funta na godzinę. I to co roku wzrasta. Kiedy ja tu przyjechałem 6 miesięcy temu, minimalny zarobek wynosił 6,08 na godzinę. Wzrósł do 6,19. Niewielka różnica, ale wzrasta on co roku. 5 lat temu, jak się dowiadywałem, było to 5,50 na godzinę, więc jakoś, prawda, idzie wszystko do przodu. Jak do przodu, to dobrze. Tak więc, ile zarabiają normalni pracownicy? I czy w ogóle Anglicy się tego trzymają? Tak, trzymają się. Na samym początku każdy zarabia te symboliczne 6,19 na godzinę. Później to wzrasta po stażu pracy do najczęściej 6,50 na godzinę. Jeśli pracuje się gdzieś dłużej niż rok, to już ma się 6,50. To jest zupełnie wystarczająco. Przy liczeniu to wychodzi około 30 zł na godzinę. Więc no, kto ma tyle w Polsce, prawda? Na pewno nikt, kto pracuje w supermarkecie, a tu w supermarkecie tyle się zarabia na kasie na przykład, albo sezonowe prace, tak jak ja na przykład tu przyjechałem i pracowałem na molo. Aktualnie jesteśmy tu w Brighton, przepraszam, nie powiedziałem. To jest turystyczne miasto, coś takiego jak Trójmiasto w Polsce, Gdańsk, Sopot, Gdynia. Tak, gdy jest sezon, jest praca, nie ma sezonu, nie ma pracy, ale to o tym później. Tak, zacząłem pracować za 6,19 na godzinę i jak dla mnie to jest aż za dużo, bo naprawdę nie ma co z tym później zrobić, jeśli ktoś chce tu żyć tak po prostu. No oczywiście nie wybuduje za to willi, ale stać go na każdy sprzęt, na przykład taki telewizor. To nie jest żaden wydatek. Dobrze. Tyle zarabia się minimalnie.
W normalnej pracy, tak, typu markety, prace sezonowe, zagrabianie liści, gdziekolwiek, gdzie ma się umowę, nie można zarabiać mniej. Ale Anglicy, na przykład rodowici Anglicy, albo ludzie, którzy dobrze władają angielskim, którzy władają nim na tyle dobrze, żeby pracować w biurze, tworzyć jakąś dokumentację, tworzyć statystyki, jakiekolwiek prace papierkowe. Do takiej pracy w Polsce na przykład nie trzeba mieć nawet matury, wystarczy skończyć szkołę średnią i można pójść do takiej pracy typu w call center na przykład. W call center w Polsce zarabia się około, jeśli to jest dobry call center, to około 10 zł na godzinę. Przynajmniej ja tyle zarabiałem. A tutaj jest około 7, 8, 9 funtów na godzinę plus premię. Dlatego jest bardzo dobrze. Jeśli zna się angielski, nie ma żadnego problemu z zarobkami. Na przykład kierowcy taksówek, gdzie tu aż się roi niczym w Nowym Jorku. Nie no, może nie aż tak bardzo, ale jest pełno taksówek, pełno autobusów. Normalnie całe wagony. Kierowca autobusu zarabia kosmiczne pieniądze, jak dla mnie, bo nie dość, że nie musi płacić za kurs, to jeszcze jemu płacą przez 12 tygodni szkolenia 300 funtów tygodniowo za kurs. 300 funtów tygodniowo to jest bardzo dużo pieniędzy. To jest bardzo dużo pieniędzy. To jest 300, szybko liczę w pamięci, to jest 1000, 1500 zł. 1500 zł przez tydzień. Nieźle. Więc to jest tylko czas kursu. Później zarabia on 9-10 funtów na godzinę, raczej 10. Ma na rękę po roku pracy. Wzrasta to do 12 funtów na godzinę. Więc jest bajecznie. Co więcej, no wiadomo, są pewne bonusy związane z taką pracą, tak jak w Polsce. W Polsce najbardziej się opłaca teraz pracować chyba w policji, w wojsku, w państwowych pracach. Bo wtedy są bonusy, są te trzynastki, trochę wyższa płaca niż wszędzie indziej i pewniejsza. Wiadomo, są pewne premie. Co najważniejsze, ubezpieczenie pokrywa wiele rzeczy, tak jak tutaj można się ubezpieczyć samodzielnie w banku, ale nie trzeba. Ubezpieczenie, które daje pracodawca, zupełnie wystarczające. Tak. Zawody typu mechanik, elektryk, człowiek, który pracuje na budowie, to jest bardzo dobrze płatne. To nawet w Polsce już jest coraz lepiej płatne, bo wiadomo, w Polsce każdy idzie na studia. Kończymy szkołę z średnią, idziemy na studia. Nieważne, jakie to są studia, nieważne, czy będziemy potem mieli pracę. Idziemy. Każdy musi mieć wyższe wykształcenie, bo nie znajdzie potem pracy. No, później ma wyższe wykształcenie i witają go, prawda, w McDonaldzie. A propos McDonaldzie, tutaj ma się minimalną płacę na godzinę, czyli 6,19 w McDonaldzie w Polsce zarabia się jakieś 1300 zł miesięcznie, coś takiego, nie jestem pewny. Chyba gdzieś w tym przedziale, więc to są grosze, no naprawdę. To jest o wiele więcej. O czym to ja? A, mechanik, tak. Człowiek, który ma pewien zawód, fach w ręku, który jest dobrym elektrykiem, dobrym mechanikiem, zna się na tym, ma w tym doświadczenie, przyjedzie z Polski tutaj, może naprawdę zarobić grubą kasę, jeszcze więcej niż Anglicy, którzy pracują w biurach, ponieważ budowlaniec ma od 10 funtów na godzinę wzwyż, elektryk tak samo, więc jeśli ogląda mnie jakiś budowlaniec albo człowiek po zawodówce, który chociaż trochę rozumie angielski, niech tu przyjeżdża, bo naprawdę się opłaca. Pielęgniarki strajkowały w Polsce, tutaj na pewno strajkować nie będą. Od 12 funtów wzwyż zaczyna się ich pensja. Co więcej, no, jeśli macie jakieś pytania odnośnie jakichś konkretnych zawodów, piszcie. Może nagram, w następnym odcinku nagram odpowiedzi na wasze pytania. Ogólnie do Anglii możecie pisać. To będzie dla mnie spore ułatwienie. Mam w myślach parę odcinków, parę tematów, które chcę poruszyć w przód, ale wasze propozycje też będę rozważał. To do zobaczenia. Pa!